Cześć, jestem Diltek, witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj informacja na temat nowego eventu świątecznego w kwietniu, Spring into Spring, a w nim nowy Pokémon, a także nowe Pokémony Shiny w kostiumach. Zapraszam na odcinek. Także kochani, event, tak jak praktycznie no co roku, mamy Spring into Spring, rozpocznie się we wtorek, czwartego kwietnia o godzinie dziesiątej rano, zakończy się w poniedziałek, dziesiątego kwietnia o dwudziestej czasu lokalnego. Także podczas tego eventu mamy debiut nowego Pokemona w Pokémon Go. Był on już troszeczkę teasowany na Twitterze przez Pokémon Go. Będzie to oczywiście Cutiefly i jego ewolucja Ribombee. Także jeśli będziemy chcieli ewoluować Cutiefly w Ribombee, będziemy potrzebować standardowo praktycznie tylko pięćdziesiąt candy. Także nie za dużo. Event będzie trwał no dosyć długo, więc myślę, że na pewno uzbieramy candy na to, żeby zrobić ewolucję. Jeśli chodzi o statystyki, moi drodzy, Ribombee, tutaj jak możemy zobaczyć, nie wiem, czy to coś się tutaj zmieni, ale no, jeżeli chodzi o fast ataki, mamy tutaj Fairy Wind i Struggle Bug. Jeśli chodzi o P V P, na charge'ach mamy Dazzling Gleam i Bug Buzz. Na pięćdziesiątym levelu Ribombee będzie miała dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem C P, więc no, będzie wymaksowany Pokémon pod Ultraligę, ale czy będzie on przydatny? Tego tak naprawdę nie wiem, no bo tutaj mamy tylko dwa ataki, które kosztują dosyć sporo energii, więc myślę, że na tą chwilę raczej średnio, ale jeśli coś się zmieni, na pewno będę Was informował, także subskrybujcie kanał, dzwoneczek, łapeczka w górę, jeżeli podobał Wam się odcinek i przydały Wam się te informacje. Dalej, jeśli chodzi o tutaj nasze Pokémony nowe w wersji Shiny, to kochani, będzie to no tutaj mnóstwo, mnóstwo Pokémonów, jak możecie zobaczyć, bo będzie tutaj Pichu do wyklucia with Cherry Blossom, tak? To nie jest ten sam Pokémon, jak możecie zobaczyć, no tutaj Wam dam porównanie, tak? Pikachu, Eevee, Pichu, to są zupełnie inne e, tutaj nasze kwiatki, tak? Wtedy mieliśmy Flower Crown. Są Pokémony, za chwileczkę sobie powiemy, które mają tą starą jeszcze grafikę. Tutaj te Pokémony, czyli Pichu, Pikachu, Raichu, Eevee i wszystkie jego ewolucje, jeżeli oczywiście ewoluujemy, złapiemy taką Eevee, e, będą miały ten nowy kwiatek Cherry Blossom. Także tutaj nowe shiny, jeżeli ktoś będzie polował, wiadomo, no niektórzy nie chcą tutaj, nie lubią właściwie Pokemonów w kostiumach shiny. No ja, no jak trafi mi się, to się trafi, nieraz jakiś jest fajny, to oczywiście poluję, ale no wiadomo, to jest taki po prostu dodatek do tego naszego eventu tutaj świątecznego. Także jak możecie zobaczyć, wszystkie tutaj ewolucje, jeżeli złapiemy Eevee, będą mogły otrzymać ten kwiatuszek również. Bonusami podczas tego eventu mamy tutaj dwa razy Hatch Candy i jedna druga dystansu do wykluwania jajeczek i Lucky Egg aktywowany podczas tego eventu będzie trwał jedną godzinę, więc bardzo, bardzo fajnie. Jeśli ktoś będzie wykluwał jajeczka, tak, no to mamy jedną e, połowę dystansu do przejścia, do tego dwa razy Hatch Candy, no i na jakieś e, ewolucje czy też rajdy mamy Lucky Egga godzinnego, więc bardzo, bardzo spoko. Na dziko, kochani, jak możemy zobaczyć, będziemy mogli spotkać tutaj Pikachu, Jigglypuffa. Dziwię się, że Jigglypuff i Marill nie dostały tych kwiatków, no ale może nie dawajmy im pomysłów. Także mamy tutaj Pikachu i Eevee w tym naszym nowym Cherry Blossom. Do tego mamy Buneary, Flower Crown, czyli ten stary, tak samo Chansey, jeżeli będziemy mieli szczęście, Chansey i Togetic będą rzadziej, ale też będą miały Flower Crown, czyli ten z poprzedniego naszego razu podczas tego eventu. Także mamy tutaj Marilla, Whismura, Bunnelby i Cutiefly, nasz nowy Pokémon. Także to, jeśli chodzi o Pokémony na dziko. Na jednogwiazdkowych rajdach będziemy mieli Pikachu, Jigglypuffa, Eevee i Cutiefly, także Pikachu, Eevee w tych nowych naszych kwiatuszkach. Na trzygwiazdkowych rajdach będziemy mieli Exeggutora, Alolańskiego Exeggutora, Chansey z kwiatkami i Togetika z kwiatkami. Na pięciogwiazdkowych rajdach będzie Lugia, a na mega rajdach będzie Mega Lopunny. Także to, moi drodzy, jeśli chodzi o rajdy, jeśli ktoś by chciał, nie wiem, no zgarnąć dobre I V e, na Community Day Togetika, no to tutaj trzygwiazdkowy rajd ogólnie jest spoko. Jeśli chodzi o Lugię, no to no będzie ona dosyć długo z nami, więc można tam e, troszeczkę robić. Mega Lopunny, jeśli ktoś nie ma mega energii, też ogólnie spoko, ale tak ogólnie, no to raczej tutaj na rajdach bez szału. Dla osób, które będą wykluwać jajeczka, kochani, tutaj w dwukilometrowych jajkach, dwukilometrowych, będą miały Eevee, Pichu w tych nowych kwiatuszkach, do tego Togepi i Happiny w starych kwiatkach, Azurill, Munchlax, Riolu i Cutiefly. Także moi drodzy, tutaj no na pewno e, Riolu bardzo, bardzo pożądany Pokémon, tak, w przyszłości Mega Lucario, także wykluć szajniaczka na jakiegoś Lucky Trade'a na pewno będzie bardzo, bardzo fajnie. Do tego dwa kilo, dwukilometrowe jajeczka, tak, więc podczas eventu będziemy mieli tylko jeden kilometr do przejścia, do tego dwa razy Hatch Candy, bardzo, bardzo spoko. Ja na pewno na Riolu Munchlaxy trafiłem, kto nie widział, to może obejrzeć sobie odcinki, ale no Riolu na pewno będzie tutaj takim jednym z bardziej pożądanych Pokémonów podczas tego eventu z wykluwania jajeczek, chociaż wiadomo, no te tutaj Togepi, Happiny e, też są rzadkie, no i Eevee, jeśli chodzi o te Pokémony w kwiatuszkach. W questach będziemy mogli spotkać takie tutaj Pokémony, czyli Pikachu, e, Chansey, Eevee i Togetika. Jeżeli będziemy mieli szczęście, to możemy je spotkać w wersji Shiny, więc tutaj no szansa na dobre I V z questa, do tego Shiny Spoko. Również jak ostatnio mamy podczas no praktycznie każdego eventu mamy Collection Challenge. Tutaj będziemy mogli zgarnąć Exp, Stardust i Lucky Egga, nie? No w naszym tutaj bonusie będzie Lucky Egg przez godzinę, więc no dają nam Lucky Egga. Też bardzo, bardzo spoko, nie? Tutaj na pewno Collection Challenge nie będzie jakiś e, wymagający, bo zazwyczaj one nie są jakieś mega, mega trudne, więc no darmowy Exp, darmowy Stardust, darmowy Lucky Egg. Pamiętajcie, żeby patrzeć w tą sekcję Today po lewej stronie w naszej grze. Do tego mamy jeszcze nowe rzeczy, tutaj jak widzę Happiny Hoodie. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda, ale ogólnie jak ktoś lubi się ubierać, no zazwyczaj jak ten nowa rzecz wchodzi, to <laughs> większość osób z moich znajomych ma już to zakupione i na sobie założone, także tutaj będzie Happiny Hoodie, nowa rzecz podczas tego eventu. Także moi drodzy, dla przypomnienia od wtorku, od czwartego kwietnia od godziny dziesiątej do poniedziałku do godziny dwudziestej dziesiątego kwietnia będzie trwał ten event, więc na pewno no tutaj no jeden kilometr do przejścia na tych dwóch kilometrowych jajeczkach będzie bardzo, bardzo spoko. E, Riolu, szansa na Riolu w tych jajkach no pewnie będzie dość trudno i dość rzadki, raczej pewnie e, częstsze będą te Pokemony takie jak no Pichu e, czy Happiny, ale no wykluć wersję Shiny bardzo, bardzo spoko, także myślę, że no ten event na plus. Bonusy też są oczywiście bardzo, bardzo spoko, tak, mamy dwa razy Hatch Candy, e, połowa dystansu do przejścia na wykluwanie jajek, jajeczko, Lucky Egg, który będzie trwał przez godzinę. Także ogólnie, jak dla mnie, bardzo, bardzo fajnie. No i tak jak mówiłem wcześniej, Togetic Community Day, więc tutaj no można jakąś I V-kę zgarnąć, czy to jakąś setkę, czy to nawet jakąś pod P V P, jeżeli ktoś będzie robił, żeby później podczas Community Day ewoluować takiego Togetika, czy jak wyklujemy Togepi w Togekissa z tym specjalnym atakiem, a Community Day będzie no już po tym evencie. Także kochani, z mojej strony to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się ten event, czy będziecie wykluwać jajeczka. Ja na pewno Shiny Riolu chciałbym wykluć, także dajcie znać w komentarzach. No i jeżeli podobał Wam się odcinek, przydały Wam się informacje, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokémon Go. Do zobaczenia. Cześć.